Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę wam pokazać, co G F w dzisiejszej aktualizacji, czyli w czwartek, dzisiaj jest czternastego marca dwa tysiące trzynastego roku, odebrało nam wraz z nowymi mapami. Ten film to jest mój, moje pierwsze wejście w ogóle na tą mapę i takie, wiecie, trochę sprawdzenie tego wszystkiego. Czemu tak pokazuję? Bo tutaj jest dokładny pokaz, no widzicie, jeszcze mam roski, wszystko pięknie, ładnie, nic nie jest wdropione, czysto w eq. No i to jest taki pierwszy, wiecie, myk, żeby sprawdzić, co z tych metków leci. Jest wszystko pięknie, ładnie, moby, jak widzicie, nie biły wcale za mocno. No niestety, G F chce nas pozbawić tego, co czyniło te mapy bardzo atrakcyjne, czyli grupowe bicie. Niektóre metki można było zbić oczywiście solo, jak były z bossami, ale inne natomiast, jak wyskoczyły, nie wiem, Królo Krab albo jakieś inne bossy, które naprawdę mają hity potężne, bo jak na razie największy hit, jaki dostałem tutaj od bossa, to było od Polimorfa, czy jak on się tak nazywa, jakoś tak jest z gór. To dostałem ponad pięćdziesiąt ka od niego i to nie był krytyk. No jak tutaj widzicie, trzeba było zobaczyć, co jest w ogóle grane. Tak, no pierwsze mapy, jak są pierwsze takie wrażenia z tej mapki, były bardzo dobre, bardzo pozytywne. Te moby biją mocno, to już wam mówię, są mocne. A, jeszcze jedno. Stworzyłem taki, yy, to się blogspot nazywa i tam będę umieszczał poradniki, ale tutaj też zobaczycie te poradniki i poradniki będą w formie filmów i będą naprawdę, postaram się zrobić je najlepiej jak potrafię. Oczywiście, no, trzeba na nie poczekać po prostu. Na początek dałem film taki, wiecie, o czym będą filmiki, żebyście mieli od razu odnośniki do nich. No jak tutaj widzicie, został mi może z jeden resp. I co się stało? Bosiki. Coś, co chce nam zabrać nasze kochane G F. To znaczy kochane to jest takie podszyte bardzo dużą ilością ironii. I ja powiem wam, że bardzo mi się nie podoba, że chcą usuwać te bossy, bo tak naprawdę one tworzyły ten klimat tych nowych map. No niestety, jak chcą zabrać, niech zabierają, ale naprawdę, ja jak będę expił do sto piątego, nie zamierzam wydać nawet grosika na pierścień expa, bo nadrobiłem ich masę. To by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i powiedzcie, co o tym sądzicie, czy G F powinno zabierać te bossy, czy nie. Pa, pa.